Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Uuu, to pierwszy raz widzę. O, czemu płakałeś? Hmm, wszystko jedno. Czyli pewnie teraz zaczną wyskakiwać na nas wybuchowe dziady. A? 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 Mówiłem? Mówiłem. Dobra, to zmarnowałem niesamowicie. O, patrz, nasi starzy znajomi. Wiecie co walczy? A nie, nie mogę ich walić, bo niestety. Niestety tak, to jest... To jest bardzo sprytnie pomyślany zabieg, nie powiem. Ze strony twórców. Teraz nie możemy po prostu się przed nimi uchronić, bo nie możemy biegać po tym syfie. A. Very smart. Czy coś się zabugowało, że słyszę cały czas dźwięk, jakby... Nie wiem, kapała woda? No pewnie tak. Nie pierwszy raz i nie ostatni w tej grze. I... Czy miałem rację z tymi płaszczkami? Hmm, najwidoczniej nie. Dziwne.
Naprawdę, z jakiejś przyczyny pamiętałem, że ulepszałem chyba coś sobie w tym warsztacie i cały czas słyszałem te takie soczyste dźwięki. Kiedy skończyłem ulepszać broń, wtedy miałem naprawdę dużo slasherów, żeby do zabicia i... Hmm. A co tam? Było śmieszne na początku, kiedy po prostu bezcześciłem zwłoki. So... Hmm, zobaczmy. Jak to moduł stazy? Moduł stazy ma się dobrze. Myślę, że jego energia będzie się miała jeszcze lepiej. Um, nasza piłka plazmowa. Przeładowanie. Hmm. Siła rażenia min. Właściwie miny są całkiem niezłe, zatem może... Punkt wytrzymałości, bo ja wiem. Chyba zwykle maksowałem punkt wytrzymałości, jednak... Um, jakoś tak nie bardzo. Hmm, może przeładowanie, nie wiem. Wtedy bym mógł mieć pojemność dwukrotnie zwiększoną. Oczywiście po dodatkowym węźle. No, czemu nie? To przeładowanie mnie trochę dziwi jako opcja do ulepszenia, odkąd, no, jakby nie patrzeć. Ha, żadnych płaszczek nadal. Tak, jakby nie patrzeć. Nie wiem, nie wiem jak dokładnie, co dokładnie ulepszamy po, przez przeładowanie. Nie wiem, jeszcze można mówić jakiś bullshit typu... O, hello. E, można jeszcze mówić jakiś bullshit typu... Um, polepszamy, nie wiem, jakieś super duper kryształy, bateryjki wewnątrz naszej piły, czy coś w tym stylu. I tak dalej. Zwiększamy obieg energii, wiecie, poprawiamy kabelki. No znowu. No to tylko tyle. Ale właśnie przy przeładowaniu to trochę... Tak, trochę nie bardzo. Nie, nie wiem, co dokładnie moglibyśmy poprawić. Może tylko... Równie dobrze mógłbym powiedzieć, że poprawiamy zręczność palców Isaaca, któremu ze strachu tak nie drżą i dlatego szybciej może załadować pukawkę. Nie wiem. To miało tyle samo sensu. No okej. Shiny. Uuu, kombinezon, poziom piątego. O nie, nie, musimy, musimy. Najlepiej od razu, bo po prostu będzie mieć więcej pojemności. A to zawsze dobra rzecz. Uuu, jeszcze to ominął.
Tak, lepiej od razu to zrobię. I nie, nie wytnę tego, bo jestem taki miły. Dobra, dobra, dobra. Tu nie był ten klawisz. Ten magazyn był aż tam? Wow. Okej. Nie, to nie było tam, to był tam? Ach. W porządku, przy okazji jakoś głupio wyłączyłem sobie nagrywanie, zatem pomijmy ten fakt milczeniem. Jeść? Tak, czyli nie wiem, te płaszczki albo będą... Mm, kiedy będziemy wracać do kolejki, albo wcale ich nie ma odkąd... Okej. Oh, come the fuck on, bro! Albo po prostu pojawiają się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy... Mm, kiedy nie potarmusimy zwłok tych ludzi. Innego rozwiązania nie widzę. Hmm, czy ty udajesz? To nie, chyba nie udaję. Nie, nie udaję. Ale na wszelki wypadek. Aha. Okej. Okay. To tyle? O, do, dosyć słabe. Następny miecz. Wirusy, rebusie, what? U, co tu mamy? Ho, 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 więcej blachy, panowie i panie. Myślę, że od razu wrócę i... No cóż, ulepszę ten kostium. Okej, poziom blachy w naszym... Miałem powiedzieć organizmie. E, poziom, poziom blachy naszego cudownego pancerza zwiększył się do maksymalnego poziomu, to znaczy mamy jeszcze jeden kostium, lecz on jest dostępny tylko i wyłącznie po przejściu gry.
Także przy okazji mm, ten strój jako, cóż, jako ostatni polepsza nam ekwipunek, rozszerzając go do maksimum, jak widzicie. Ten ostatni, ten ostatni kostium, który właściwie nie jest tym inżynierskim, czyli tak do końca się nie zalicza. Zresztą dostępny jest po przejściu, zatem także znów nie jest mm, czymś, co jest dostępne od razu. Mm, zwiększa nam tylko pancerz. Teraz mamy ile pancerza? czterdzieści? Dwa, tak, czterdzieści, chciałbym dwadzieścia. To jest trochę dziwne. Mamy do czynienia ze skałami, do diabła. Jestem inżynierem, muszę mierzyć się z kablami, z mm, minerałami, które mogą mnie zmiażdżyć i marne dwadzieścia procent pancerza. Jest trochę smutne. Ej, więcej dzienników tekstowych. Zasady piłki Z. O ile niejasno kojarzę, jest to minigierka. Jedna z tych dwóch, poprzednią była strzelnica na Valorze. Ta minigierka także daje nam mm, węzeł, ale nie sądzę, żebym ją wykonywał, gdyż ona chyba była jakaś
Entering zero gravity.
dosyć porąbana. Serio? Serio? Tak, potęga telekinezy, która jest po prostu, działa jak jej wygodnie. Oczywiście, że tak, Boże. No, co, co nie może działać? Dobra, wynoszę to. Mogę cię stąd wynieść, tak jakby zaraz. Dziękuję.
Exiting zero gravity.
Czy muszę tam wracać? Nie. I bardzo dobrze, bo nie zamierzam. Nawet, to nawet jak na standardy gry było niesamowicie tanie. Serio, nie mogłem czegoś wziąć telekinezy, bo po prostu musiałem tam skoczyć i wiecie, i musiało być strasznie, tak jak teraz musiało być strasznie i wcale nie było. Okej, już kończysz. Hmm, od tego momentu w grze chyba będziemy musieli się mierzyć z naszym starym kumplem, ale mogę się mylić. Nie wiem, czy on przypadkowo, nie, e, przypadkowo randomowo po prostu nas nie wyskakuje. I tak to zdanie miało mało sensu. Ale chyba każdy zrozumiał, o co mi chodzi.
Serio, nie mam zielonego pojęcia, jak są naliczane obrażenia w tej grze. Poprzedniemu slasherowi wystarczyło odciąć um, nogi. No, właściwie nogę i jedną łapę. Temu musiałem nogę i dwie łapy. Ja by byłoby po prostu dodać jakieś... Po prostu dla wygody gracza jakiś mały dopisek zadaje, nie wiem, przecinak plazmowy zadaje jedenaście, trzynaście punktów obrażeń i tak dalej. Nie wiem. Sami ocencie.
Away from the church in this vital hour. Do not abandon your faith.
Aha.
What's happening on the colony is not a tragedy. It's God. His truth is even more fantastic.
Of course it's God.
On the planet below us,
Okej, przerwiemy trochę ten mały wywód. Mhm.
we have found the marker. God's plan is unfolding and we are its inheritors. We will ascend as we always knew we would. Unitology is truth, and your death is the first phase.
Oh, come the fuck.
Be deterred by the physical methods of transformation. Soon you will be beyond any physical concerns. You must have faith, fools. This is what we have been searching for all these years.
O Jezus, <laughs> taki był.
This is what we have been waiting for. Don't listen to them. Come back! Come back! How can you be turning away from the church in this vital hour?
Okej. To chyba był mniej popularny vlog tego doktorka.
Do not abandon your faith. What's happening on the colony is not a tragedy.
Właściwie nie wiem, czy, czy on był doktorkiem? Nie jestem pewien.
It's God. His truth is even more fantastic. On the planet below us, we have found the marker.
Serio?
God's plan is unfolding and we are its inheritors.
Serio? Ale...